Cześć, z tej strony Kuba Kaźmierczyk, w tle będziecie oglądać mojego przys- przysypiającego kota, a ja dzisiaj chciałem poruszyć z wami taki jeden temat, który nurtuje mnie od dłuższego czasu. Szczególnie zaczął mnie jeszcze mocniej nurtować po premierze nowego Olympusa O M D E M jeden X. I nie chodzi tutaj, ja absolutnie nie będę w tym momencie oceniał tego sprzętu, bo jeszcze miałem z nim zbyt mało do czynienia, natomiast chodzi o to, co się pojawiło w internecie i ogólnie o ten trend internetowy, w jaki sposób dobrać sprzęt. I to, co mnie niesamowicie drażni w Polsce, to to, że aparaty dobierane są właściwie tylko przez pryzmat wysokiego I S O. W Polsce mm, napisałem kiedyś o tym artykuł yy, i pisałem w ogóle pisałem o tym kilka artykułów. Yy, Jest zawsze jakiś taki święty graal, który jest zawsze jednym aparatem najlepszym do wszystkiego. Nieważne, jaką fotografię robimy. Yy, Jedziemy na stadion, bierzemy ten aparat. Yy, Jedziemy w podróż, bierzemy ten aparat, który jest aktualnie tym takim wspomnianym święty gra- świętym graalem, którego nie można ruszyć. I w Polsce jest tak, że aparaty oceniane są przez pryzmat wysokiego I S O. Przez długi czas takim właśnie świętym graalem był Canon sześć D. Ja go uważam za naprawdę dobry sprzęt, ale absolutnie nie do wszystkiego. Napisałem kiedyś też taki artykuł, który mówił właśnie o Canonie sześć D i porównałem go do Canona siedem D Mark dwa, więc nie robiłem absolutnie żadnej wojny systemowej. I tam bardzo dużo głosów się pojawiło, czy dostałem później sporo wiadomości, że jednak ten Canon sześć D jest najlepszy, bo on mniej szumi od Canona siedem D Mark dwa. I rzeczywiście mniej szumi, natomiast porównując liczbę klatek na sekundę, uszczelnienia, jego wykonanie, Canon sześć D był aparatem amatorskim, natomiast Canon siedem D, jeśli chodzi o tę półkę, był półkę wyżej, ale bardziej szumiał. Więc to jest tak, że w Polsce, ja tak może nie będę narzekał na, na Polskę, bo, bo to może też nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby dobierać sprzęt tylko i wyłącznie do swoich potrzeb, a każdy potrzeby ma inne. I to jest coś, co mnie strasznie denerwuje, że zawsze jak mamy tego świętego Grala, to on jest tak mocno broniony, bo mało szumi. Później były Canon sześć D już tak trochę odszedł do lamusa, pojawił się Canon sześć D Mark dwa, który nie jest może najlepiej oceniany, ale mamy Nikona D siedemset pięćdziesiąt, który jest teraz znowu absolutnym świętym gralem i on jest najlepszy do wszystkiego, bo mniej szumi od D osiemset dziesięć i jest w ogóle najlepszą lustrzanką do wszystkiego. Fakt, że nie ma autofokusa przy live view, znaczy ma taki, że, że równie dobrze mo- mogłoby go nie być, ale ma dwa sloty kart pamięci, ma lepszy autofokus i jest w ogóle najlepszym aparatem do wszystkiego. W ogóle dość dużo pytań, które pojawia się w internecie, to jest co wziąć, Canon sześć D Mark dwa czy Nikon D siedemset pięćdziesiąt. Albo jeśli chodzi o bezlusterkowce, którego bezlusterkowca wziąć, nieważne co kto fotografuje, zawsze jest odpowiedź Sony A siedem Mark trzy, bo nie szumi. To nic, że nie zawsze będzie nam zależało na tym, żeby aparat nie szumiał. To znaczy wiadomo, zawsze nam na tym zależy, ale nie zawsze będzie to taką funkcją nadrzędną i zawsze mówię o tym, żeby właśnie dobierać to, ten aparat do naszych potrzeb. Podobnie jest z każdym innym sprzętem fotograficznym. Jak potrzebujemy wybrać monitor, jednemu będzie zależało na przykład na świetnych parametrach rewelacyjnej czerni, a nie będzie zależało na jakimś bardzo dużym rozmiarze, weźmie na przykład C G dwadzieścia cztery dwadzieścia, a ktoś inny weźmie C S A dwadzieścia siedem trzydzieści, bo jest większy, a mniej mu zależy na y, takiej super czerni czy wbudowanym kalibratorze. Więc y, tak samo jest z aparatami. Dość dużo osób mówi, nie, nie bierzcie ani Canona E O S R, ani Nikona Z sześć, Z siedem, bo one nie mają dwóch slotów kart pamięci. I ciężko się z tym nie zgodzić. Sam nie wiem, czemu nie mają tych dwóch slotów kart pamięci. Ale z trzeciej strony, jeśli ktoś nie robi takiej fotografii, że te dwa sloty kart, pa-, kart pamięci będą absolutnie niezbędne, to dlaczego zabijać się o te dwa sloty, jeśli komuś to nie będzie potrzebne? Jeśli ktoś potrzebuje aparatu do studia i chce mieć bezlusterkowca, nie musi koniecznie wybierać aparatu z dwoma slotami kart pamięci, bo w studiu zazwyczaj przypinamy się do komputera i tam robi się ten backup. Z kolejnej strony, jak wybieramy aparat do podróży, to tutaj mikro cztery trzecie będzie królowało, bo obiektywy są mniejsze, najczęściej będą pouszczelniane, szczególnie jeśli weźmiemy na przykład te Olympusowe Pro. Jeśli ja wezmę taki aparat ze sobą, no on co prawda nie jest uszczelniony, ale E M pięć Mark dwa podobnej wielkości będzie uszczelniony, do tego dopnę dwanaście czterdzieści, to on naprawdę nie będzie duży. Więc aparatem do podróży będzie też właśnie świetny ten system cały mikro cztery trzecie, bo w związku z tym, że mam mniejszą matrycę, ją też szczególnie w Olympusie jest łatwiej wystabilizować, że tam te wyniki stabilizacji to jest pięć, pięć i pół, sześć E V, które są praktycznie nie, nie do zrobienia w żadnym innym systemie, bo mniejszą matrycę, tak mi się przynajmniej wydaje, łatwiej jest ustabilizować. A co za tym idzie, mogę robić zdjęcia z dłuższymi czasami naświetlania z ręki. I tutaj inny system nie będzie odpowiedzią na moje potrzeby. Więc jeśli potrzebujemy aparatu, który nie szumi, który będzie rzeczywiście oferował wysokie I S O, dobierzmy aparat z wysokim I S O, ale zależy jeszcze, jaką fotografią się zajmujemy, bo e, jeśli zależy nam na szybkiej fotografii, na świetnym autofokusie, to pewnie nie wybierzemy sześć D Mark dwa, który może autofokus ma całkiem niezły, ale nadal on jest w tyle do innych systemów. Z kolei Nikon D siedemset pięćdziesiąt też nie ma jakiegoś super rewelacyjnego autofokusa, szczególnie w porównaniu do aparatów, które mamy dzisiaj. Z kolei jak wybieramy bezlusterkowca, spójrzmy na to, jaki mamy budżet, spójrzmy na to, w jakim systemie obecnie działaliśmy, bo na przykład dość dużo osób pyta, to co, mam brać Z, Z sześć? Pisz, ludzie piszą nie, weź A siedem Mark trzy, bo ona ma dwa sloty kart pamięci. I rzeczywiście te dwa sloty kart pamięci będą wartością dodaną, ale jeśli ktoś jest w systemie Nikona i ma na przykład siedemdziesiąt dwieście, dwadzieścia cztery siedemdziesiąt, czternaście dwadzieścia cztery, osiemdziesiąt pięć jakąś, no to okaże się, że wyprzedanie całego sprzętu Nikona i kupienie tego samego w Sony wiązałoby się z dołożeniem paru, jak nie parunastu tysięcy złotych, bo sprzętu Sony jest mniej na rynku wtórnym na naszym rynku, więc e, wtedy ja bym takiej osobie polecał, to kup tę Z sześć albo Z siedem i pracuj w obrębie tego jednego systemu, szczególnie że ten adapter F T Z działa naprawdę dobrze. Z kolei wracając do O M D E M jeden X, dość dużo osób pisało, że e, idea Micro cztery trzecie została zachwiana, bo mamy wielkie body i małą matrycę. Rzeczywiście mamy wielkie body i małą matrycę, nie da się ukryć, ale z drugiej strony czy jest to wadą? Może to zabrzmi mało politycznie, ale to nie jest wada, a cecha i, i dość dużo osób nie lubi takiego stwierdzenia, też go nie lubię, ale ciężko się z nim nie zgodzić. To nie jest tak, że jak na przykład Mini wypuszczało Clubmana bodajże, czy Countrymana, generalnie to ten duży samochód, to nie jest tak, że zabrali te mniejsze e, aparaty. Tak samo jest z Olympusem. Jeśli on wypuścił duży aparat, duże body e, i nadal jakby kontynuuje swój system, ma swoją jakby taką genezę, czyli ma tą matrycę mikro cztery trzecie, do której pasują wszystkie te obiektywy mikro cztery trzecie, ale sam z siebie jest większym aparatem, bo dość dużo osób, z którymi też spotykam się na warsztatach, mówią, że ten Olympus, nawet E M jeden Mark dwa, bez gripa to w ogóle nie leży. Ja mam małe dłonie, on mi świetnie leży, nie chciałbym mieć większego aparatu i y, absolutnie nie myślę o zakupie gripa do, do mojej E M jeden, ale z drugiej strony są osoby, którym na tym zależy. Y, zależy na przykład na wygodnym dostępie do obydwu baterii, więc e, zależy na świetnej ergonomii, zależy na joysticku, zależy na e, tym gripie przeniesionym jeden do jednego z pionu do poziomu, prócz e, przycisku nagrywania filmów. No, Olympus E M jeden X nie jest najlepszym aparatem chyba do nagrywania filmików na Insta Stories, ale od tego już może się odetnijmy. Więc to, to jest tak, że są osoby, które wymagają takiego czegoś od sprzętu, a, a mają system mikro cztery trzecie. Więc A siedem, którakolwiek, nie będzie y, dla mnie przynajmniej y, alternatywą dla E M jeden X-a. Y, dość dużo osób mówi, że tam są tylko jakieś y, takie usprawnienia, które y, są software'owe tylko i, i, tylko i wyłącznie. Też tak nie jest do końca, bo chociażby tam siedzą dwa, a nie jeden procesor TruePic osiem. I na przykład rozmawiając z fotografami, który, którzy mieli dłużej do czynienia z tym aparatem, chociażby ze wspomnianym Łukaszem Bożyckim, on mówi, że dla niego rewelacyjną funkcją w A M D E M jeden X jest to, że może sobie poukładać punkty A F-u w linię, bo w linii są zawsze łebki ptaków, które on fotografuje. I ja sobie z tego nie zdawałem sprawy, bo ja nie fotografuję łepek, łebków ptaków, bo nie zajmuję się tego typu fotografią, aczkolwiek chyba w listopadzie porobiłem trochę zdjęć ptaków i wiem, że to nie jest moja bajka. Po piętnastu minutach w czatowni, już mi się znudziło i no i generalnie nie chciałem fotografować ptaków, ale jakby nie, nie do tego, nie do tego dążę. Są osoby, które wymagają takiego sprzętu, bo jest im on potrzebny. Fakt, on trafi do wąskiego grona fotografów, ale nie można mówić, że jest to zły aparat, bo dość dużo osób mówi, bo to jest zły aparat, bo on się nie wpisuje w kanon tej fotografii, którą się zajmuje dany fotograf. Ja mogę równie dobrze powiedzieć źle o każdym innym aparacie, bo on się nie wpisuje w mój kanon fotografii i to nie jest to, czego ja oczekuję. Ja na przykład wiem, że nie wrócę już w ogóle do aparatów lustrzankowych, to znaczy do lustrzanek. Przede mną są dwa bezlusterkowce, też totalnie różne. Nie mogę powiedzieć, że ten jest konkurencją dla tego, czy dla tego, którym nagrywam ten film. To są aparaty totalnie różne. Ale znowu, ja nie powiem, że lustrzanki są złe i nie będę każdemu odradzał lustrzanki, bo są osoby, które, które lubią lustrzanki, które chcą fotografować lustrzankami, które poznały bezlusterkowce i które wiedzą, że bezlusterkowiec nie jest dla nich. Fakt, jest całe mnóstwo ludzi, którzy nigdy w życiu nie mieli bezlusterkowca i mówią, że tylko lustrzanką da się d- zrobić dobre zdjęcie i wtedy się czuje, że się fotografuje. To jest akurat totalna bzdura, bo e, jeszcze w internecie mamy mnóstwo takich internetowych e, znawców, którzy patrzą tylko i wyłącznie na tabelki, a nigdy nie mieli danego sprzętu w rękach. I e, ja w swoim życiu przerobiłem pewnie już ponad setkę aparatów. Przez pięć lat pracowałem w fotoblogii, tam testowałem całe mnóstwo sprzętu i na własnym doświadczeniu nauczyłem się, że nie można patrzeć na aparat przez pryzmat tego, co ma napisane w tabelce, bo przez tabelkę kupiłbym Nikona D F, który też uważam, że jest bardzo dobrym aparatem, ale się z nim totalnie nie dogadałem. E, jakoś nie spojrzałem w tabelce, nikt nie pisze, że on ma taki mały akumulator. Nie jest wyszczególnione, że nie nagrywa filmów i nie było wyszczególnione, ciężko to wyszczególnić, że ma według mnie kiepską ergonomię w porównaniu do innych aparatów. A z kolei wyglądem bardzo mnie urzekł. Natomiast kiedy popracowałem tym aparatem, wiedziałem, że to totalnie nie jest aparat dla mnie. Wracając do, <clears throat> do tych aparatów a propos lustrzanek bezlusterkowców. Nie mogę powiedzieć, że któryś z segmentów jest lepszy. Według mnie w bezlusterkowcach jest przyszłość. Natomiast y, ostatnio przyszło mi popracować trochę Canonem pięć D Mark cztery, trochę Nikonem D siedemset pięćdziesiąt, akurat moi warsztatowicze mieli taki sprzęt. Ja tym sprzętem jak najbardziej potrafiłem się obsłużyć. Wiem, że on nie jest dla mnie, ale wiem, że te osoby, które kupiły te, te aparaty, dobrze się w nim odnajdują i nie mogę powiedzieć, że to jest zły sprzęt. To jest sprzęt, którego ja bym osobiście już nie kupił, ale ja może zajmuję się innego rodzaju fotografią. Więc yy, słuchajcie, taką konkluzją tego mojego filmu jest to, żeby dobierać sprzęt do swoich potrzeb i pamiętajcie, że nie jest tak, że zawsze jeden sprzęt będzie odpowiedzią na wszystko. Ta, ten Sony A siedem Mark trzy nie jest odpowiedzią na wszystko. Canon sześć D Mark jeden, bo on był wtedy tym świętym Graalem, nie jest odpowiedzią na wszystko, mimo że wszyscy myśleli, że tym się da robić wszystko, od sportu po śluby i, i tak dalej. Ja akurat nie poszedłbym na ślub z na przykład z Canonem sześć D, bo to nie jest sprzęt profesjonalny i on ma tylko jeden slot kart pamięci. Z drugiej strony kiedyś robiłem śluby na jednym slocie kart pamięci i to, że nie straciłem tych zdjęć, to, to jest tylko i wyłącznie moje szczęście. Dzisiaj nauczony doświadczeniem wiem, żebym na taką sesję nie poszedł z jednym slotem kart pamięci. Więc yy, znowu, no, dobierajcie sprzęt do swoich potrzeb, potrzeb i nie patrzcie na aparat tylko i wyłącznie przez pryzmat wysokiego I S O, nie tylko przez pryzmat tego, co ludzie w internecie napiszą, tylko przez pryzmat waszych potrzeb. Jeśli podróżujecie, spójrzcie na taki sprzęt, który będzie mieścił się, do wa-, żebyście się z nim nie tachali, żeby spełniał wasze wymagania co do wytrzymałości, co do jego wielkości. Jak fotografujecie śluby, zawsze dobierzcie aparat z dwoma slotami kart pamięci. Jeśli fotografujecie sport w ciemnych halach i potrzebujecie I S O sześć tysięcy czterysta, dobierzcie taki sprzęt, który będzie wam to dobrze, dobrze oferował i który będzie w systemie oferował takie szkła, które będą zapewniały właśnie taką fotografię na wysokim poziomie, więc dobierajcie ten sprzęt po prostu do swoich potrzeb. Podobnie jest z każdym właśnie innym sprzętem. Jak ktoś mnie pyta, to jaką lampę do pleneru wybrać? Ja zawsze odpowiem Profoto B dziesięć, bo według mnie ona jest najlepsza do pleneru. Ale z drugiej strony, jeśli ktoś będzie robił takich sesji plenerowych dwie w roku, to nie wyda siedmiu tysięcy złotych na lampę, o ile nie ma jakiegoś bardzo e, dużego budżetu. Wtedy pewnie wybierze Reportera dwieście i on też mu się świet-, świetnie sprawdzi, a zaoszczędzi pięć i pół tysiąca złotych. Więc yy, słuchajcie, to, to jest tak, że to właśnie to jest coś, co mnie, co mnie drażni, że e, zawsze e, jest mnóstwo krytykantów e, tabelek, mało kto ma z danym sprzętem do czynienia, a jeśli już ktoś e, jest na przykład fotografem ślubnym i uważa, że Canon sześć D Mark dwa czy Nikon D siedemset pięćdziesiąt jest świetnym sprzętem do tego typu fotografii, ciężko się z tym nie zgodzić, e, to często nie dopuszcza do siebie innej myśli, że e, taki roz-, może nie taki właśnie, inny rodzaj fotografii można uprawiać totalnie innym, innym sprzętem. Jeśli ktoś fotografuje Nikonem D siedemset pięćdziesiąt śluby, okej, ale ja D siedemset pięćdziesiąt nigdy nie zabrałbym w podróż, już nigdy. Kiedyś podróżowałem z Canonem pięć D Mark dwa i uważam, że niepotrzebnie się dźwigałem z tym sprzętem, bo mogłem zabierać ze sobą lepszy sprzęt. Yy, I właśnie na dowód tego, że uważam, że każdy sprzęt potrze- trzeba dobierać do swoich potrzeb, stoją przede mną te dwa aparaty, które są obydwa bezlusterkowcami, ale są totalnie różne. Tu mamy wielką matrycę, która praktycznie w ogóle nie szumi na wysokich czułościach, ale ten sprzęt włącza mi się chyba z sześć sekund, ma wolny autofokus, ale jak już zrobi, zrobię zdjęcie, to on będzie miał lepszą jakość zdjęć od tego. Z drugiej strony ten włącza się pewnie z półtorej sekundy, ma świetny autofokus, jest mniejszy, szybszy, lżejszy, wygodniejszy w obsłudze, ale nie mogę powiedzieć, że ten będzie konkurentem dla tego, a ten będzie konkurentem dla tego i który jest lepszy.
Teoretycznie ten, bo jest dużo droższy od tego, ale wcale tak nie jest. Tak samo jak weźmiemy no, każdy inny sprzęt. Każdy sprzęt jest inny i każdy sprzęt będzie wpisywał się w potrzeby innego fotografa. I spójrzcie na to, nie pytajcie tyle na forach Canon sześć D czy Nikon D siedemset pięćdziesiąt, bo odpowiedź, którą dostaniecie od fotografów, zawsze będzie podyktowana jakby własnym doświadczeniem, które nie zawsze będzie pokrywało się z tym, co wy macie zamiar robić. I chyba takim pozytywnym, może trochę narzekającym akcentem skończę ten film. Wezmę sobie jeszcze łyka kawy. Mam nadzieję, że was jakoś bardzo nie wynudziłem. No, ale nie zabijajmy się o ten sprzęt. Nie hejtujmy się w internecie, że ktoś woli Canona od Nikona. W ogóle te systemy, znaczy wojny systemowe są już tak y, beznadziejne. E, nie, tak, tak naprawdę jeszcze to jest ostatnia rzecz, którą powiem. E, myślę, że mogę mówić o sobie, że jestem doświadczonym fotografem. Jakbym dzisiaj czy jutro miał robić komercyjną sesję i ktoś by mi przyniósł, nie wiem, Canona, Nikona, Sony, Olympusa, Hasselblada, Phase One'a, Fuji, jakikolwiek sprzęt, który byłby z w miarę wysokiej półki, to ja każdym zrobiłbym zdjęcia, bo wiem, jak robić zdjęcia. Jeden będzie lepszy od drugiego, jeden będzie miał funkcję trochę, znaczy będzie miał takie funkcje, które, na których by mi zależało, inny nie, nie będzie miał tych funkcji, ale jeśli nie robimy jakiejś totalnie ekstremalnej fotografii, każdym sprzętem jesteśmy w stanie zrobić dobre zdjęcia i tego się trzymajmy. Nie możemy powiedzieć, że Nikon D osiemset pięćdziesiąt będzie sto razy lepszy od Canona pięć D Mark cztery, bo jak ktoś lubi Canona, Canonem pięć D Mark cztery zrobi świetne zdjęcia i tak można powiedzieć o każdym innym systemie, bo każdy system zapewnia właściwie to, czego każdy fotograf potrzebuje. I, i tyle. No. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia.